Nazywam się Zbigniew Furman. Przyjechałem tutaj na zaproszenie organizatorów, a dokładnie Sigmy. Rozmawialiśmy, a właściwie no, tak bym mógł to nazwać, że to nie ja ex cathedra mówiłem, natomiast rozmawialiśmy o fotografii portretowej. Pokazałem swoją wystawę, która jeździ po Polsce. Ona ma tytuł Męskie rozmowy. To jest wystawa portretów czarno-białych, czterdziestu portretów czarno-białych. Po czym pokazałem początek nowego, nowego projektu Męskie rozmowy fotografowie. Fotografuję fotografów w studio. No i wokół tego, wokół tego była, była, toczyła się rozmowa, bo ja jednak wolę utrzymywać w takiej, w takiej atmosferze wspólnej pogaduchy, rozmowy, wymiany spostrzeżeń, pytań, niż, niż takiego dosyć smętnego przemawiania. Jedna i druga wystawa nazywa, ma w tytule Męskie rozmowy. Fotografia jest miłym dodatkiem do tych rozmów. To u mnie jest charakterystyczne, że ja nie, właściwie nie przypominam sobie, żeby bohater, którykolwiek z bohaterów moich zdjęć był u mnie w pracowni, w atelier krócej niż dwie trzy godziny. Powstaje wtedy wcale nie tak dużo zdjęć. Natomiast właśnie ta, ta taka niewymierna wartość dla mnie tych spotkań to są właśnie te rozmowy. I to rzeczywiście tematyka jest niewiarygodnie szeroka. To znaczy, to ja wybieram tych bohaterów, więc tu jest, tu jest, nie, nie, to, to, to czasami to polega na tym, że w ogóle za, należy zacząć od tego, że moi bohaterowie, ja zapraszam ich i jestem im niezwykle wdzięczny, że godzą się przyjść do mnie, ale tylko wtedy, kiedy ja mam, jak to się mówi, na nich pomysł. Bez, bez pomysłu ja nie improwizuję podczas sesji zdjęciowej. Jestem, nie wiem, czy to jest dobre dla fotografii, ale bez pomysłu, bez tego zaczynu ja nie śmiałbym nikogo zaprosić i dopiero doszlifowywać pomysł albo improwizować w trakcie sesji. To, to nie ja, ja, ja tak nie lubię. I to, a ponieważ ja też często stosuję kostium albo gadżet, więc to już, no to ja muszę być przygotowany, a czasami te gadżety wcale nie są proste. Pewnie, że tak.
Pewnie, że tak. Ja yy, zresztą podczas tego spotkania mówiłem, że może, może ludziom się wydawać, że no, nie ukrywajmy, starszy pan traktuje to od tak. Nie, ja mam tremę przed zdjęciami. Naj, najlepiej to y, moja rodzina wie, bo ja autentycznie się denerwuję. Ja wtedy jestem y, skoncentrowany, trochę niedostępny. Później przychodzi bohater i ja się teoretycznie rozluźniam, ale tak nie jest do końca. Ja cały czas jednak jestem skupiony. No a tu jaki efekt? No nie, nie wiem, zobaczymy. No. Żaden fotograf yy, nie odpowie, że zrobił zdjęcie swojego życia. Po, po pierwsze to tak, to nie jest wyścig po rekordy. Fotografia jest, to nie jest wyścig po rekordy. Po drugie, nie wiem, w jakiej skali by trzeba było to mierzyć. Nie znam takiej skali. Myślę, że gdzieś może konsekwencja w fotografowaniu, w, swo- w swojej wizji osób fotografowanych. Może to by doprowadzało do jakichś tam niezłych rezultatów albo wybitnych, ale nie mnie to sądzić poza wszystkim. To odbiorca musi sądzić, a ja tylko za każdym razem zdaję małą maturę i przedstawiam efekt moich prac, przemyśleń e, oglądającym. No tak, taka jest powinność twórcy. Wie pani, to jest tak, że ja, ja tutaj w Krakowie to jest, ja się czuję podwójnie, potrójnie albo dziesięciokrotnie lepiej niż każdy inny człowiek. Bo, bo ja pochodzę z Krakowa, ja się urodziłem w Krakowie, y, tu na siedemdziesiątą rocznicę moich urodzin w galerii Spafu miałem wernisaż i, i to jest moje miasto. Śmieję się, że, że ja jako rodowity krakowianin i, i człowiek, który autentycznie kocha to miasto i zawsze twierdzę, że ja siłą zostałem zabrany z Krakowa przez rodziców, bo ja miałem dziewięć lat, jak stąd się wyprowadziłem, ale rzeczywiście siłą. Później maturę jeszcze tutaj robiłem u, u, u P R-ów, ale to, to jest dla mnie niezwykła frajda, że mogę tu być. Szkoda, niestety dzisiaj tylko na parę godzin przyjechałem, ale to jest dla mnie no, to magiczne miasto, magiczne miejsce. Poza tym tutaj już podczas tych, to, to są spotkania z ludźmi, znajomymi, wbrew pozorom z całej Polski, bo tutaj spotkałem i kolegów z Lublina, z Rzeszowa, z Gdańska, ale żeby było śmiesznie, podczas właśnie spotkania mojego tego autorskiego okazało się, że dwie osoby są moimi sąsiadami z Warszawy. Oni, oni nie wiedzieli, ani ja nie wiedziałem, że tak jest. Dobre miejsce i mam nadzieję, że w przyszłym roku się spotkamy.